Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Przed nami uroczystość Wszystkich Świętych. Dzień bardzo szczególny. Myślę, że przez wielu, ja daję świadectwo, bardzo, bardzo ukochane święto, bardzo lubiane, dużo in-, do wielu rzeczy inspirujące. O tym właśnie, co niesie pierwszego listopada dla nas, dla ludzi wierzących w tradycji i w nauczaniu Kościoła rozmawiamy z dogmatykiem, ojcem duchownym naszego Wyższego Seminarium Duchownego w Pelplinie, księdzem doktorem Sławomirem Kunką. Witam bardzo serdecznie.
Szczęść Boże, witam serdecznie. Dziękuję za zaproszenie i za możliwość podzielenia się swoim świadectwem przeżywania uroczystości Wszystkich Świętych.
Jedno pie-, wstępne takie pytanie. Ma, e, ksiądz doktor swojego ulubionego świętego, takiego, którego stawia na pierwszym miejscu?
Pewnie na pierwszym miejscu to jest Niepokalana Maryja, nasza Matka, ale obok niej to kapłani polscy. Ojciec Maksymilian, ksiądz Popiełuszko, kardynał Stefan Wyszyński i wielu, wielu innych, święty Józef. Więc trudno tego jednego, pierwszego, ale pewnie inspiruje wielu i warto mieć takich swoich ulubionych.
E, zajrzyjmy do historii, bo to historia kalendarza liturgicznego, to historia tradycji, pobożności i tak dalej. Pierwszy dzień listopada, uroczystość Wszystkich Świętych. Jak się rodziła na przestrzeni wieków jako taka, a nie inna w swojej treści?
Pewnie zacząć trzeba od tego, że Kościół poapostolski był kościołem, który żyje w ukryciu. Do czwartego wieku, do tak zwanego edyktu mediolańskiego, chrześcijanie nie mogli obnosić się zewnętrznie ze swoją wiarą, dawać wyrazu na zewnątrz wierze. Po edykcie mediolańskim, kiedy jest już wielka świadomość osób, które oddały życie za Chrystusa, męczenników z tamtego czasu, ale też i pewnie ciągle w mniejszej może już ilości nowych, zaczęto oddawać im cześć, wspominać ich. No i zrodziła się potrzeba również kultu relikwii. Relikwie czym są? Jest to to, co w takim materialnym wymiarze pozostaje nam po świętych, fragmenty ich ciała bądź przedmioty, którymi się posługiwali, żeby uświadomić nam, że świętość jest czymś konkretnym. My kiedyś też tu na ziemi przeminiemy i co po nas zostanie? Nasza miłość do Boga, świadectwo wiary. Pewnie od czwartego wieku można mówić o, o tradycji dzisiaj tej uroczystości, o której dzisiaj mówimy, o uroczystości Wszystkich Świętych. Natomiast co do daty, to na początku należałoby bardziej usytuowić ten dzień na czas po uroczystości zesłania Ducha Świętego. Czyli to byśmy mieli no, raczej bardziej maj. Był to czas, kiedy do Rzymu napływało wielu pielgrzymów. I pewnie pojawiał się też problem z możliwością wyżywienia w tym majowym miesiącu przybywające tłumy. I pewnie decyzją papieża zostaje ten dzień przesunięty na, na listopad. Jaka jest logika tego dnia? Można sobie popatrzeć, że nie tylko łatwiej było wówczas wyżywić tych pielgrzymów, ale pewnie trzeba spojrzeć na to, że to czas przynoszenia owoców. Przyroda usypia, ale mamy piękne owoce. Dorodne warzywa. No pewnie już o dożynkach nie pamiętamy w listopadzie, ale to jest czas zbierania tych innych owoców i tak jak święci mają nam przypomnieć, że po życiu ziemskim ma zostać jakiś owoc, coś konkretnego, wiecznego dla następnych pokoleń. Jest jeszcze jeden kontekst. Dzień Wszystkich Świętych, uroczystość. Jest dniem wolnym od pracy, możemy więcej czasu poświęcić rodzinie i w związku z tym pewnie jakoś to spontanicznie narosło, że to jest też dzień, w którym zwracamy się ku w ogóle naszym zmarłym. Tym, którym de facto poświęcony jest kolejny dzień, drugiego listopada, czyli tak zwane zaduszki, wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych. I, i warto nie mylić tych dwóch uroczystości. Choć już pierwszego całymi rodzinami idziemy na groby naszych zmarłych, aby wyrazić pamięć o nich i podziękować za to, co po sobie zostawili. Natomiast są dwa różne cele. pierwszego listopada uwielbiamy Boga za tajemnicę świętych obcowania i modlimy się o świętość dla nas, żebyśmy...
I to chyba, przepraszam, że wtrącę cię słowo, pomaga nam liturgia, bo przecież w tę, tę uroczystość czytamy Ewangelię Błogosławieństw.
Tak.
To jest ten, ten, ten katechizm dla świętości, chyba można tak powiedzieć.
Oczywiście wielka karta, konstytucja dla tych, którzy pragną dojść do nieba. Może i wyrzut sumienia. Bo kiedy słyszę o tych, którzy cierpią dla sprawiedliwości, patrzę na powody mojego cierpienia. Czy to zawsze jest z powodu sprawiedliwości, czy czasami cierpię z powodu mojej niesprawiedliwości? No, dobre pytanie. Ewangelia tutaj może być rachunkiem sumienia, musi być, a, a czasami nawet jest wyrzutem sumienia, ale z drugiej strony pociechy. Ile osób dzisiaj płacze w ukryciu? Te łzy widzi i liczy tylko Bóg. To jest pociecha dla nich, dla tych płaczących osób, cierpiących w ukryciu, dla tych, którzy y, są cisi i nie potrafią y, wywalczyć prawa do głosu.
Ta Ewangelia przypomina, że kiedyś przyjdzie nagroda dla nich. Nagroda jest w niebie. Więc głowa do góry, serce do góry i idziemy do nieba. Po to jest ta uroczystość.
Święci, których czcimy wszyscy, bo są znani, nieznani, bo to jest chyba też taki piękny element tej uroczystości, że zatrzymujemy się nad darem świętości, bo to jest też dar, którym Bóg dzieli się z człowiekiem, ale, ale że możemy uczcić tych, których też Kościół nie ukazał, bo nie wiedział o nich w wymiarze instytucjonalnym, czyli niebeatyfikowani, niekanonizowani.
Tych pewnie jest o wielu więcej. Mówimy o takich anonimowych świętych. Sam proces beatyfikacji, kanonizacji, który ma swoje prawne procedury i jest przebieg kanonicznie usta- ustalony na ołtarze, jak to się dokonuje, kiedy ktoś ma zostać ogłoszony beatyfikowanym czy kanonizowanym, ale są też tacy, którzy pięknie życie przeżyli, może nawet jako męczennicy, wyznawcy, jako kapłani, jako małżonkowie, jako osoby żyjące w samotności, których nigdy nie poznamy i świadomość Kościoła nie zostanie ubogacona historią ich życia, ale zostaje ubogacony Kościół ich życiem. Mnóstwo jest takich. Często myślimy nawet o naszych bliskich, chociażby te nasze kochane babcie, dziadkowie. Oni żyli w trudnych czasach. Mieli proste życie, a zostało po nich co? Świadectwo wiary, niezłomności, prawego, uczciwego życia, pełnego trudu, cierpienia, ale zawsze i radości, zawierzenia Bogu. I o tych anonimowych świętych trzeba też pamiętać. My najczęściej pewnie idąc na cmentarz sobie o nich przypominamy, modląc się za te wszystkie dusze naszych zmarłych, którzy oczyszczają się jeszcze w miłości Bożej. Mówimy tutaj o czyśćcu. Dla nich zyskujemy przez nawiedzenie cmentarza w oktawie po uroczystości wszystkich świętych odpusty. To jest bardzo ważna praktyka. Modlimy się za nich, ale też sobie myślimy, że wielu z nich już jest w niebie, nad mogiłami, których stajemy. Pewnie już są w niebie. Nie mamy nigdy pewności, więc zawsze się za nich modlimy, ale często świadectwo ich życia było na tyle mocne, że możemy mieć nadzieję, że już doszli do portu zbawienia i że teraz z perspektywy nieba patrzą na nas.
A chyba nawet warto jest tu przypomnieć, że nawet jeżeli jeszcze są ich dusze w czyśćcu, to oni mają pewność tego, że będą z Bogiem, bo w czyśćcu są tacy, którzy będą, a więc nasza modlitwa za nich nie przepada, bo żadna modlitwa nie przepada. Może warto wspomnieć o tym depozycie, depozycie duchowym wiary Kościoła tu pielgrzymującego, który ma udział w Kościele już tam w wieczności, że modlitwa żadna nie jest daremna. Nie musimy się przejmować, że na darmo modliliśmy się za kogoś, kto jest na pewno już w niebie.
Właśnie, bo mamy coś takiego jak wspólną rodzinną, powiem po świecku, to się chyba powiedziałoby kasę, tak? Jest wspólny majątek.
Mhm.
My to teologicznie nazywamy depozytem. Jest pewien depozyt i prawd wiary, o które walczymy. To dzisiaj we współczesnym świecie, który chce dyskutować z Kościołem, czy cudzołóstwo jest zasługą, czy grzechem, czy yy, kradzież jest dozwolona, kiedy nikt nie widzi i tak dalej. Kościół ma swoje nauczanie, ono jest niezmienne. Świętość ludzkiego życia, nierozerwalność małżeńska, czy spowiedź, która jest jedyną zwyczajną drogą do pojednania się z Bogiem. Nie komunia święta gładzi grzechy ciężkie, jak chcą nam wmówić spoza Kościoła, tylko spowiedź sakramentalna. To jest ten depozyt wiary, o który walczymy, ale jest również depozyt wspólnej modlitwy. My to w ramach credo wyznajemy jako świętych obcowanie. To jest wspólnota i osób świętych zjednoczonych miłością trójjedynego Boga, i tych zbawionych, i tych, którzy oczyszczają się właśnie w miłości Boga w czyśćcu, ale też nas tutaj pielgrzymujących na ziemi. I następuje pewna wymiana. To widać bardzo dobrze w odpustach, które zyskujemy mocą zasług Chrystusa i świętych. To widać również w modlitwie. Dusze czyśćcowe nie mogą tylko zmienić swojej sytuacji, nie mogą się wstawiać w swoim interesie, ale za nas się modlą i to bardzo owocnie. Zmarli kapłani. Przecież na każdej parafii, jeśli dobrze się orientuję, jest jeden i tylko jeden proboszcz. No więcej nie ma, no bo wystarczy jeden. Ale biorąc pod uwagę poprzedników, tych nieżyjących już, każda parafia ma wielu proboszczów, tylko jednego, który teraz aktualnie im posługuje, ale modlitwa za nich bardzo pomaga. Powracanie do czy zmarłych rodziców, zmarłych dziadków, z troską o swoje dzieci i przedstawianie ich modlitwą właśnie naszych problemów codziennych, czy to na parafii, czy w rodzinie. Ta modlitwa jest bardzo ważna, nawet jeśli nie doszli do, do chwały nieba, tylko są w czyśćcu.
Że są jeszcze w drodze ma, i ma to sens. A może jeszcze wyjaśnijmy, bo w Piśmie Świętym chrześcijanie pierwszych wieków nazywali siebie świętymi. Z góry było tak, takie stwierdzenie. Pisze apostoł do świętych w Kościele. Jak to rozumieć?
A jak rozumieć nazywanie chociażby świętego Jana Pawła drugiego Ojcem Świętym? O czym ma to nam przypominać? Że jest Ojciec jeden, jedyny w niebie, który tutaj na ziemi ustanowił kapłana najwyższego, który w jego imieniu kieruje Kościołem. A to słowo święty ma pokazać znaczenie, wartość i odpowiedzialność. Tu nie chodzi o to, że papież nie potrzebuje chodzić do spowiedzi, że wszystko robi bezbłędnie, że jest moralnie doskonały.
Tu chodzi o odpowiedzialność wielką i kiedy przypominamy sobie w Kościele, że my mamy być świętymi, to jednocześnie przypominamy sobie, że bez Boga ja nie jestem w stanie tego celu osiągnąć. To nie są tylko moje zasługi i moja moralna doskonałość, bo nikt z nas do pełnej doskonałości na ziemi moralnej nie, nie dojdzie. Ale jeżeli byśmy sobie częściej przypominali, ja to często klerykom przypominam, idąc za moim ulubionym teologiem świętej pamięci, właśnie ojcem, ojcem Jackiem Bolewskim, który odwołując się do świętego Pawła bardzo często mówił: święci i nieskalani przed jego obliczem. Tak, to są słowa świętego Pawła. Tak nas widzi Bóg. Święci i nieskalani przed jego obliczem. Ale Bóg widzi więcej. Ja w sobie nie widzę tego, co widzi Bóg. Jeżeli On widzi we mnie potencjał świętości, to znaczy widzi swoją miłość, można powiedzieć, ja jestem Jego obrazem, więc Bóg, patrząc swoimi oczyma na mnie, On widzi, bo mówiąc najprościej, swoją łaskę, swoją miłość, swoje odbicie. No ja tego jeszcze nie widzę. Więc biorę się do pracy. Biorę się do roboty nad swoją moralnością, nad swoją duchowością, żeby spełnić to marzenie Ojca. Myślę, że to jest radość dziecka, czynić to, co się Ojcu podoba, a Bogu podoba się to, żebyśmy byli święci. Żebyśmy nie liczyli tylko na siebie, ale szli drogą wyznaczoną już przez tych, którym udało się osiągnąć cel, a przede wszystkim byli otwarci na to, co daje nam Chrystus, na, na Jego łaskę, na sakramenty święte, w których, z których płynie to pojednanie z Bogiem, usprawiedliwienie z naszych grzechów. I tak delikatnie wspomniałem, ale chcę jeszcze to poprawić. Osoba y, królowej nieba i ziemi, matki wszystkich świętych, tej, która jest inspiracją dla dziewic, która jest siłą męczenników, która jest mądrością kapłanów, która jest odwagą świętych małżeństw. Wpatrując się w niej, stajemy się świętymi. Wpatrując się w nią, w jej przykład, stajemy się świętymi. Dzisiaj mało pewnie mówi się o kontemplacji, o medytacji Słowa Bożego, choć coraz częściej, Bogu dzięki, ale trzeba sobie przypomnieć, że właśnie w naszych czasach wpatrywanie się w świętych daje odwagę, żeby samemu święcie żyć. Święty pociąga następnych. Gdyby nie kardynał Stefan Wyszyński, czy mielibyśmy świętego Jana Pawła drugiego? A gdyby nie ci dwaj, skąd ksiądz Jerzy Popiełuszko czerpałby siłę, nie tylko do swoich homilii, ale do życia? A gdyby nie on, czy ci wszyscy kapłani, którzy go starali się i starają się naśladować w głoszeniu prawdy, w byciu prorokami w swoich czasach, skąd czerpaliby siłę? Świętość jest zaraźliwa. To biorę w cudzysłów oczywiście, bo tu nie chodzi o szkodliwą zarazę, ale dobrze, gdybyśmy się w Kościele otworzyli właśnie na jeszcze bardziej na te przykłady świętych, których mamy, takie świeże, pasujące do nas. Rodzina Ulmów.
Przecież jest tyle rodzin w Kościele, które potrzebują umocnienia swoich więzi, umocnienia we wierze i też odwagi, aby dla wiary ryzykować to, co po ludzku wydaje się być nieopłacalnym. Oni są nam dani po to, żeby nas zarazić swoim zapatrzeniem w Boga, a nawet użyję tu słowa, którym opisano wielkiego polskiego świętego ojca Maksymiliana. Jedna z polskich pisarek nazwała go szaleńcem Niepokalanej. Właśnie świętość to, no, świętość ma troszeczkę z tego rysu szaleństwa, ale to nie jest nic ponad normę psychiczną, tylko tu chodzi o odwagę, o łamanie pewnych zasad, które w świecie no, wyznaczają jakieś konkretne ludzkie zachowania. Nie wychylaj się, to się nie opłaca. Błogosławieństwa mówią co innego. Nie bój się być dobry, sprawiedliwy, uczciwy, bo nagroda jest w niebie, ale jest.
Niech to nam pomoże w przeżywaniu tych dni, szczególnie uroczystości Wszystkich Świętych, a jeżeli szukamy sobie zadania, ksiądz, ksiądz Sławek nam wspomniał o Najświętszej Maryi Pannie, Królowej nieba i ziemi, a więc i tej mistrzyni duchowości dla nas, to jeszcze takie małe dodatkowe przypomnienie. Może z okazji uroczystości Wszystkich Świętych powróćmy do naszego własnego patrona z chrztu, z bierzmowania. Może to dobra okazja o nim sobie przypomnieć, go uczcić, podziękować Panu Bogu i pójść jeszcze bardziej drogą świętości przez niego nam wytyczonej. Dziękujemy serdecznie. Ksiądz doktor Sławomir Kunka mówił nam dziś o świętości i zachęcał, byśmy się jej nie lękali. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu.